Cześć załogo! Dzisiaj porozmawiamy o diabłach w baśni polskiej. Ale zanim o tym, to musimy sobie przypomnieć, chociaż to wszyscy wiedzą, ale dla formalności, kim w ogóle jest diabeł. Diabeł to istota pochodząca z nieba, to anioł. Anioł upadły, anioł, który sprzeciwił się Bogu i został strącony, został wyrzucony z nieba. Więc ogólnie te złe anioły są no właśnie złe. Są demoniczne, są, ale w tym złym znaczeniu. Są po prostu wcieleniem tego zła i jak gdyby chcąc sprzeciwiać się Bogu, chcąc uzyskać więcej zwolenników tego sprzeciwiania się, kuszą ludzi. Tak my to jak gdyby interpretujemy. I teraz taki zły diabeł, takie wcielenie zła powinno budzić całkowitą grozę. Czy możemy się z tego śmiać? Tak, owszem, ponieważ człowiek ma w sobie coś takiego, że lęk rozładowuje humorem. Stąd moglibyśmy powiedzieć, są baśnie humorystyczne, że człowiek dał radę pokonać diabła i to na dodatek w śmieszny sposób, bazując na jego głupocie. I niektórzy tak właśnie uważają, że to właśnie spowodowało istnienie tych baśni wesołych, tych baśni, w których chłop oszukuje diabła. Jednak wydaje mi się to niekoniecznie do końca właściwe. Może nie całkowicie niewłaściwe, ale nie do końca. Myślę, że jest tam jeszcze dodatkowy aspekt i o nim Wam opowiem. Otóż, kiedy wchodziło chrześcijaństwo, zagarniało zarówno bogów rodzimych, rodzime święta, jak i rodzime demony. W to, co wierzyli ludzie, to chrześcijaństwo to zagarniało i albo usiłowało wyrzucić i wymazać gumką z pamięci ludzi, a to nie było łatwe, albo zrobić coś, żeby to przeszło w inny wymiar, w wymiar chrześcijański. Tak niektóre zmieniły się po prostu w diabły. I znamy takie przede wszystkim to Rokita. Rokita był diabłem polnym, a właściwie takim nadrzecznym, takim bagiennym. Do jego władania właśnie była to dziedzina tych podmokłych lasów i łąk, którym się opiekował. To był duch opiekuńczy tychże terenów. Jako demon nie był ani dobry, ani zły, bo co Wam będę cały czas powtarzała, demon nie jest ani dobry, ani zły. Jest po prostu postacią z innego wymiaru, z innego świata.
I w związku z tym miał różną naturę. I dlatego właśnie można go było oszukać. Dlatego właśnie czasami możemy znaleźć być może gdzieś, że pomagał. A w każdym razie, kiedy stał się diabłem, no to oczywiście pomagać już nie mógł, no bo jakże to? Natomiast zostawiły nam baśnie ślady tego, że w prześmieszny sposób można go było oszukać, że był takim, no właśnie takim głupkowatym czasami diabłem. Ale to jest ślad tego, że on nie był kiedyś diabłem. To był demon opiekujący się wiklinami, bagnami, rzekami, strumykami. Zresztą jego nazwa Rokita to właśnie oznacza. On żył w rokicinach, czyli takich właśnie bagiennych zaroślach. A swoją siedzibę miał najczęściej w spróchniałej dziupli wierzby. Innym takim diabłem jest Boruta. Boruta wyraźnie jest demonem, o czym mówi po pierwsze imię od boru, czyli wielkich połaci lasu porastających dawniej tereny Polski, ale też z jeszcze innego względu, za chwilę do tego dojdę. Boruta opiekował się borami, tak jak Rokita władał łąkami i podmokłymi terenami, tak Boruta siedział w głębi boru i pilnował, żeby nikt tego boru nie niszczył, żeby szanował zwierzęta, szanował rośliny i ponad miarę ani nie zabijał, ani niczego nie wycinał. Dlaczego jeszcze wiemy, a właściwie wydaje mi się, że wiemy, że to nas naprowadza, że Boruta nie jest diabłem jako takim, że to jest demon. Otóż Borutę łączy się z szlachcicem na Zamku Łęczyckim. Oczywiście już to jest, że ten szlachcic był strasznie zły, miał zły charakter, w ogóle był okrutny i to dlatego. Ale też wydaje mi się, że właśnie dlatego można go było łączyć z człowiekiem, ponieważ Boruta był po prostu demonem lasów. I jego imię ludzie po prostu nosili. Mógł być człowiek, który miał na imię Boruta, tak jak ów właśnie pan na Łęczycy. A także w jednej z baśni po prostu jakiś człowiek, który wszedł do karczmy i przepijał do Boruty jako do swojego ziomka, ponieważ także miał tak samo na imię, a Boruta podobno wtedy mu odpowiadał, że czołem, panie bracie, rozlegał się jakiś głos w karczmie. Otóż to są właśnie echa tego, że ludzie żyli z tymi demonami w bardzo bliskim kontakcie.
To nie było tak jak z diabłami, że oni się zupełnie tego bali. Nie. Boruta również potrafił opiekować się wędrowcem zagubionym, jeżeli uważał, że ten wędrowiec jest godny tego, by mu pomóc. Więc ludzie żyli w bliskim kontakcie i niełatwo było, kiedy w 966 tak, Mieszko przyjął chrzest, to nam się wydaje, że to prawie 1000 lat i już wszyscy zapomnieli. Ludowe legendy, ludowa baśń nie zapomina tak łatwo. A ludzie przecież wtedy jeszcze wyznawali bardzo długo dawnych bogów. To nie było tak, że 100 lat i już nikt o niczym nie pamiętał i było tylko chrześcijaństwo. Tak nie było. To też pamiętajcie, że te baśnie się utrwalały jeszcze przez długi czas po przyjęciu chrztu. I dopiero później zaczęły zanikać, zaczęły się przemieniać właśnie w tego typu opowieści. Mamy też diabła na przykład na Śląsku, który jest w ogóle głupkiem. To jest diabeł Hejdasz, macie o nim shorta. Zresztą o innych diabłach, o Rokicie też już macie shorta i o Borucie już macie shorta, a o innych diabłach jeszcze te shorty zrobię, więc możecie śledzić kanał, będzie mi miło. W każdym razie ten Hejdasz był w ogóle głupi. Są opowieści o nim tylko żartobliwe. On był nieudacznikiem. On po prostu wszystko spaprał, co zrobił. Każdą jakąś rzecz, którą miał ludzi tam ściągnąć na jakieś nieszczęścia, to on tego nie zrobił. Dlaczego? Bo nie był prawdziwym diabłem. Wszedł do panteonu diabelskiego tylko dlatego, że chrześcijaństwo nie mogło wyrugować go. Musiało to być bardzo silne bóstwo jakieś lokalne, bo nie można go było wyrzucić, wymazać. A jeśli tak, to trzeba go było wcielić w szeregi. No wiadomo, że skoro chcieliśmy go wymazać, że go nie ma, to musimy go wcielić i powiedzieć, że on jest zły, całkowicie zły. I tak stał się diabłem. To samo było właśnie z Rokitą, który miał bardzo ważne zadanie, i Borutą. I tak się stawało z każdym innym diabłem. Muszę Wam powiedzieć, że wyczytałam, że domena tego typu baśni, czyli baśni żartobliwych, baśni, z których śmiejemy się z tych sił nieczystych, jest właściwie domeną tylko i wyłącznie naszych terenów. W Hiszpanii czy innych nacjach mocno przesiąkniętych chrześcijaństwem, gdzie to chrześcijaństwo było dużo, dużo wcześniej, nikt się nie śmieje z diabła. Tam diabeł jest tylko i wyłącznie tą totalnie nieczystą siłą, siłą niosącą zło, same zagrożenie i destrukcję. Tylko u nas są baśnie, które prześmiewają się. I właśnie dlatego uważam, że samo wymyślenie tego, że to jest próba oswojenia zła poprzez humor, nie jest prawdziwe. Bo dlaczego tylko my mielibyśmy mieć wtedy takie baśnie? Dlaczego tylko my mielibyśmy oswajać zło poprzez humor? Dlaczego inni nie? Wszyscy ludzie lubią się śmiać i wszyscy ludzie próbują na całym świecie, niezależnie od tego, jakiej są nacji, oswoić zło, często za pomocą humoru. A jednak tego typu baśnie są tylko tu. Co według mnie bardzo jasno mówi nam o tym, że są to właśnie demony. Są to bóstwa, które chrześcijaństwo nie dało rady wymazać. Ich kult musiał być na tyle silny, że nie dał się wymazać, więc trzeba było je gdzieś umieścić, gdzieś wcielić. I część z tych bóstw, jako że nie była tak blisko ludzi może, tylko właśnie na łąkach, na polach, to dostała łatkę złola i została wcielona do panteonu diabelskiego. To ja tylko tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że spodobała się Wam ta historia i że będziecie śledzić kanał. Jeszcze raz dziękuję. Zasubskrybujcie kanał i czekajcie na kolejne filmy oraz na kolejne baśnie.